Generalnie to odblokowałem sobie kilka właśnie e, nowych zadymiarzy. Czekajcie, widzowie, ja wam pokażę. O, nie tutaj. Tylko tutaj. Brock, e, Rosa i Bo, ale to już Bo wam pokazywałem. E, ale na samym wstępie jakbym chciał, widzowie, was prosić o łapkę w górę i subskrypcję. Więc widzowie, no na nim już mam dwunastą rangę, więc widzowie, zagrajmy sobie nim. Właśnie dzisiaj sobie przetestujemy właśnie te trzy postacie, bo Brockiem e, nie grałem ani razu, a Rosą grałem, ale no szczerze to nie wyszło jakoś dobrze. I pamiętajcie, że widzowie, Rosę i Bo, nie, Rosę i, i Brocka mam właśnie, w ogóle nie, w ogóle nie ulepszyłam go. Z tego co pamiętam, widzowie, ale nie jestem pewny. Dobra, widzowie, spróbujemy tego El Primo. No, z botu za, chyba nie ma nawet co testować, bo szczerze to to chyba już każdy zna. Czekajcie, widzowie, tam, tam. O nie, Edgar, Edgar. No nie, no dobra, widzowie. Tragedia, tak szczerze. Ale dobra, nic nie straciliśmy. Widzowie, zagrajmy jeszcze raz. Bo wtedy Edgar nas zabił. No nieważne, widzowie, nieważne. Zagrajmy jeszcze raz. E, dobra, widzowie, jest starcie solo. I widzowie, e, jak wiecie, mój kanał właśnie opiera się na strasznych właśnie rzeczach, takich potworach, jakichś demonach. Widzowie, no ostatnio sobie po prostu, jak mam być szczery, to gram w ten Brawl Stars, bo mi się nie dość, że podoba, to jeszcze, no robi to zasięgi, nie oszukujmy się. Dobra, widzowie, mam problemy jakieś. Zagrajmy jeszcze raz, żeby jakby, no. Widzowie, więc po prostu robi to dość spore zasięgi. Yy, I widzowie, yy, no i widzowie, za kilka dni wlatuje taki mocny odcinek na serio. I właśnie będzie już o tematyce dosłownie wzywania duchów. I widzowie, no ale dobra, widzowie, nie będę wam to w ogóle nic spoilerował. Widzowie, dowiecie się. Dowiecie się później, bo naprawdę będzie to tak grube, to będzie tak grube, widzowie. Naprawdę, wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, jakie to będzie mocne. Kurde. Okej, tam. Okej, widzowie. No, niestety ten jego super atak no nie jest jakiś świetny. W sensie on jest dobry, ale no wiadomo, są lepsze. O, tutaj. O nie, o nie, o nie. Jezu, jak ja go nie lubię. Cześć, widzowie. Fuck, fuck, fuck. Widzowie, dobra, jest finał. Jest finał. No i właśnie, widzowie, chcecie zobaczyć ten nowy odcinek, yy, który będzie za te dwa dni. No i dobra, widzowie, no niestety się nie udało. Yy, tu zasubskrybujcie właśnie. Yy, no i dobra, widzowie, odkuliśmy się.
Właśnie z tego. I widzowie, dobra. Teraz przetestujemy sobie Brocka. No widzicie, ja go ani razu nie ulepszam. Ani razu. Eee, on, on jest wolny trochę. Eee, w sensie, z tego co ja zaobserwowałem, bo grałem Brockiem, w sensie nie, że grałem, tylko grałem dosłownie z Brockiem. On jest dosyć ee, właśnie wolny, ale on właśnie ma dość spory damage. A nie, no w sumie nie jest jakiś bardzo wolny, ale są szybszy, mi się wydaje. Oj, oj. No. Tak średnio bym powiedział, widzowie. Jeszcze raz zagrajmy. Jeszcze raz zagrajmy. No widzowie, dobra. No może ten Brock już się nie zapowiada dobrze, ale spróbujmy jeszcze raz. Bo może ja po prostu... Yy, no. No po prostu. Mam nadzieję, że się uda jeszcze raz go nim zagrać dobrze. Ale bardzo mi się nie podoba to, że on jakby ma takie... Że on nie ma takiego, jak na przykład Bo, czyli takiego bardziej rozchodzącego się tego ataku, tylko on ma dosłownie no taki, widzicie widzowie. No i to też przeszkadza trochę w... Okej, ale za to, co mi się podoba, to to, że on jakby jeszcze bije dosłownie potem. Że tak jak Barrel yy, ma. Widzowie, dobra, zbijmy sobie, ale damage ma naprawdę okej, tak szczerze. O nie, a co to jest, widzowie? Tak szczerze, bo to chyba skin jest. O nie, gdzie to strzeliło? Okej, jaki on ma super atak? O kurde, taki. No dobra, widzowie, da się nim grać, jak mam być szczery, to gra się nim dać. Gra, gra się nim dać, widzowie. Da się nim grać, ale no nie jest on jakiś wyśmienity, tak szczerze. E, widzowie, i spróbujmy sobie ostatniego nowego zadymierza. Widzowie, ale to jest dziwne, je się da normalnie odblokować. Gomok za czterdzieści dwa, a czy tu się da... Okej, widzowie. Dobra, widzowie, jak wbijecie tu dziesięć łapek w górę, nie, no dobra, dwadzieścia łapek w górę, widzowie, to odblokuję e, postać za trzysta, e, za trzysta właśnie tego. Ale musicie wbić, nie, dobra, dwadzieścia to jest trochę za mało, jak mam być szczery, bo teraz sobie uświadomiłem, ile to właściwie kosztuje. Widzowie, musicie wbić tu, kurczę, nie wiem, pięćdziesiąt łapek w górę. Ja wiem, że to jest dość sporo, ale widzowie, no zrozumcie, trzysta gemów i jeszcze widzowie, no to trochę jest, nie ukrywajmy. Ale widzowie, jak wbijecie, no to widzowie otworzę. I tak szczerze, widzowie, to ja was nawet teraz nie oszukuję, bo no właśnie ostatnio dostałem kieszonkowej, widzowie, no... Nie chciałbym go stracić w taki sposób, ale chciałbym mieć tyle łapek w górę. I pamiętajcie o subskrypcji. Oj, oj, oj. Jezu, jak ja Rosy nie lubię. Przegrać Rosą to już jest po prostu... Oh shit. Dobra, widzowie, jest, jest problem i to dość spory.
Ja jej nie ulepsz... Nienawidzę cię. Przysięgam. Jezu. Nie, dobra, umrę, umrę, umrę. Umrę, umrę. Dobra, widzowie, no tak też bywa. E, bywa. Widzowie, no, ale na pewno jest ona lepsza niż Edgar. Zagram jeszcze raz. No widzicie, że ja mam na niej drugą rangę, ale nie, według mnie ona jest słaba. Tak totalnie szczerze. Nie chodzi mi o damage, bo ja mam bardzo mało ulepszony ten damage, ale chodzi mi generalnie o to. Ale mi się głos dzisiaj łamie. Przepraszam was. Chodzi mi generalnie o ten, nie dość, że zasięg, to jeszcze ten super atak, no. Kurczę, ja mam być szczerzy, to jestem bardziej typem damagera. Ja lubię, jak po prostu postać zadaje więcej, a damage, jakby defense to ona może mieć jaki chce, nie? Więc widzowie, naprawdę. Dobra, widzowie, szybko tutaj ubiliśmy Karla. Właśnie, na kotlety. Jezus, ja nie wiem, co ja mówię, widzowie. Ja dzisiaj jestem tak zmęczony. No i dobra, teraz sobie na przykład tego użyjemy. I dobra, no udało się go zabić. No nie, no może nie jest aż tak zła, aczkolwiek uważam, że... No kurczę, no nie jest ona jakoś bardzo dobra. Kiedyś ona była dobra, bo nie było kiedyś takich postaci jak na przykład, nie wiem, ee, Edgar, a no już teraz są. Ale widzowie, wygraliśmy. Wygraliśmy. No i dobra, widzowie. Mam podwajacz, jak widzicie. No i dobra, widzowie. Yy, z tego co widzę, yy, to właśnie, yy, widzowie, yy, przetestowaliśmy sobie wszystkie. I widzowie, w sensie te nowe, które odblokowałem. No i widzowie teraz, jeżeli właśnie chcecie, żebym odblokował jakąś postać za aż trzysta gemów, widzowie, trzysta gemów, to musicie dobić te pięćdziesiąt łapek w górę. Eee, no bo widzowie, na serio, to jest grube. A co to w ogóle jest? Nie wiedziałem, że tak coś istnieje. Więc widzowie, naprawdę, musicie to wbić. Albo widzowie takie coś. No w sumie spoko, bo to jest przecenione. Widzowie, nie wiem, nieważne. Wy wybierzecie postać, którą odblokuję. Napiszcie w komentarzach. Yy, I musicie wbić pięćdziesiąt łapek w górę. I to jest taki, wiecie, widzowie, bo inaczej, no wiecie, no ja też nie mam po co za bardzo no, wydawać tych pieniędzy, jak widzowie, no wy tego nie będziecie oglądać, więc widzowie, y, zróbcie tak, żebym ja wiedział, że wy to chcecie oglądać. Widzowie, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!